Ja, Owczarek124. Dzisiaj nagrywam z Rexem w Roblox. Rex jeszcze do mnie nie przyjechał, ale powinien zaraz być. A ja wam zdradzę coś. Będziemy grali w Rivals i będę udawać przez pierwsze dwie rundy, że jestem takim noobem, a potem będę takim pro. Bo on wcale nie wie, że ja w to grałam. Ogólnie levela i kluczyków nie mam, ale jestem bardzo dobra w to. No i dlatego właśnie to będzie taka niespodzianka. No to, o, Rex już mi przysłał, że jest. O, Rex, wchodź!
Hej widzowie!
No to zaczynamy. Już szukam gry Rivals. Jezu, gdzie ona jest? A Rex dołączył do tej gry?
Do Rivalsów.
No to jest jego profil. Ogólnie. A z którego profilu grasz? Rex.
Co?
O, widzę już, że jesteś online. Jak widzicie, widzowie, Rex już jest online.
A dlaczego ten nie dołączyłeś do żadnej gry?
Bo czekam na ciebie, aż dołączysz, bo nie mogę znaleźć.
Live.
To już dołączasz? Rex, no dawaj.
Chwila. Muszę...
Dobra, to poszukam też ja Rivalsa. Czy ty poszukasz, Rex?
Wywaliło mnie z Roblox.
Nie, jesteś. O, dawaj.
Kurna, nie mogę.
Dobra, widzowie, to ja na chwilę zatrzymam nagrywanie i jak już Rex włączy tą gierkę i ja to dalej będę nagrywać. Dobra, widzowie, już mi się Rivals ładuje. Rex, jak tam ci idzie?
Chwila.
Rex się trochę chyba wnerwia. O!
Ścisz to.
Widzowie, patrzcie.
Bo nie będzie się dało grać ze mną. To mi się wkurzę. Dobra, mnie już ładuje.
Strasznie głośno. Widzowie, strasznie głośno jest, ale ok. O, to dawaj, Rex.
Ale dlaczego ty jesteś łysa?
No właśnie nie wiem. Dobra, idziemy jeden na jeden?
A umiesz się ślizgać, o tak masz? No dobra, chodź. Czekaj, bo mam szybką myszkę strasznie. Ehe.
Dawaj splash.
Dobra.
Zimowy splash?
Bo teraz jest zima.
Dawaj, Mag.
Hehe.
Dawaj, owczarek.
Dobra.
A gdzie jesteś?
A nie mogę powiedzieć. Aha, coś mi nie idzie. No dawaj, Rex. U. Ale mnie walnął. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest, widzowie? Gdzie on? O Jezu! Czemu on mnie akurat trupił? Widzowie, widzieliście, jaki on jest niedobry? Pójdźmy tu. Razem. Gdzie on jest? Gdzie wy widzicie go gdzieś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie on jest? Gdzie on jest? O kurde, znowu mnie rozwalił. Próbujemy, widzowie. Widzowie, patrzcie. Jak mi dobrze idzie. O Jezu, znowu. Jak widzicie, widzowie, jestem słaba. Nie mogę znaleźć. Gdzie on jest? Gdzie on jest? A Jezu, no widzieliście, widzowie. O, match point. Zobaczmy, czy wygram z nim. Co to jest?
O kurde. Flesza rzuciłem.
Jakiego flesza?
Oberwałaś?
Nie.
Ty.
Jakim cudem?
No bo piły używałem.
Czemu znowu match point? Dobra, Rex, ja chyba nie dam rady. Aha. Aha.
Ehe.
Co to jest?
Nieważne. A ile masz kluczy?
Nie widzę jeszcze.
Na górze masz. Wyjdź, wyjdź.
Leave.
9. A ja mam 19.
Dobra, widzowie.
Poczekaj. Dobra. Jak ktoś wejdzie, to masz wyjść od razu. Aha.
Dawaj.
Aha. Chodź na to.
Splash, splash, splash!
Chodź, chodź.
Czemu akurat do ciebie?
Są losowe.
Ale potem ja chcę splasha. Rozumiesz? Jak?
Poczekaj, bo mam za szybką myszkę.
Jakim cudem ja to zrobiłam?
Chcesz gamingową?
Wolę moją mysz. Jak?
No bo cały czas... Dobra. Mam stopa na chwilę.
Nie ma stopa.
O.
Jak?
Dobra, no.
Teraz gramy już tak dobrze, dobra. Ja jestem super. Ja tym prosem. Jak widzicie, widzowie, chyba się rozgrzałam już dobrze, prawda, Rex? Aha. Coś mi się stało, nie wiem jak.
Bo cię zabiłem.
Ale nie miałeś jak.
No miałem.
Gdzie on jest? Ej, jak?
Jak się ślizgam?
Ja wiem, jak to się ślizgasz, ale kontrolem.
A jak? Nie.
Tak.
Klikasz C. Idziesz do przodu i klikasz C.
Kontrolem też się da. O jak?
Ha, ha, ha. Jestem mega pro. Ty jesteś mega noob, a ja jestem.
Cholera, no widzicie, widzowie.
<laughs> Bo jesteś mega noob.
Nie, nie na pewno. To jest nie fair, że ty tak dobrze grasz. Skipa.
Ej, dobra, dawaj teraz na podstawowe bronie. Chodź.
Poczekaj, bo ja coś dostałem jakieś backpacki.
Chodź tu.
Carb capsule.
Dawaj na podstawowe bronie.
Tylko broń jeszcze zobaczę.
Ja mam... Ta bazuka, co ja strzelałem do ciebie, ona jest za 25 kluczy. A ja bym już mógł teraz drugą taką sobie kupić.
Bow.
Chodź. Nie ma tu żadnej broni.
A bow? Taki łuk?
On kosztuje 15 kluczy, więc... A ja już go mam.
On jest dobry?
Średni.
Ej, a coś mi się wyświetla B Bones.
Ja biorę darmową nagrodę, mam.
O, w granacie coś mam.
Poczekaj.
Wraps. Mogę mieć nowy granat.
Dobra, wychodzimy.
A możesz już?
To na który? Na podstawowe?
Tak. Dawaj na podstawową. Ja tu czekam. No, wejdź. No kurde, nie tam. O tu. No wejdź no.
Wyłaź. Cholera, Bartek, szybko wyłaź!
Bo nie umiesz wejść. Bo jak będziesz wyłazić, to nie będę strzelał.
Splasza.
Dobra. Na podstawowe. Dobra. Jestem mega pro. Ale dam się za chwilę. Kliknij C i idź do przodu.
Ej! Ej! Ja chyba się poddam i wyjdę z gry, widzowie. Widzowie, gdzie on jest? Ej! Nie, ja już nie gram. Ja już chyba nie gram, widzowie.
Dlaczego? Za chwilę.
Bo jestem słaba.
Pu, pu, pu.
No, ja już nie mam szans z tobą. Ty zmieniłeś se broń.
Nie, mam cały czas. Ale ty możesz też pistoletu używać.
No, nie, ja nie gram.
No, dobra, no. Ale masz jeszcze szansę.
Tak, na pewno. Na pewno mam szansę, widzowie. Jestem zła na ciebie i nie pozwolę ci teraz wygrać. No!
Oj, sorki. Dobra, teraz dam ci... Ale wiesz co?
Ja nie chcę już z tobą grać chyba.
Dlaczego? A jak dam ci na zachętę fory?
Nie chcę fory.
Dobra, to będziemy grać na serio.
Nie chcę fory, po prostu chcę sama grać.
No to chodź. Gra.
Cool.
Ile masz śnieżynek?
Jakiś śnieżynek, ja nie mam żadnych śnieżynek.
A ja mam 4.
A gdzie się zbiera śnieżynki?
Widzisz tą taką kartę? Kliknij w taki zeszyt kala.
No zobaczmy.
No i teraz patrz. Musisz użyć tego celownika, czyli klikasz wtedy o ten, musisz 5 razy.
Wiem. Aha.
Nie zabić. Przy użyciu tego.
Gram 1 na 1? Nie, bo to wtedy będzie chyba...
No dobra, chodź. 1 na 1.
Nie. Jezu, tylko muszę iść do tamtej salki. Chodź, szybko. Dawaj. To.
No dobra, na podstawowe
Tak, na podstawowe.
wezmę moje najsłabsze bronie. Wiesz tylko jaką będę używać? Łuk. Ale on mało zadaje obrażeń.
No, na pewno.
Za tobą. Ile masz życia? Ile masz życia? Bo nie wiem, czy dawać ci for. No, dostałem dzięki... O, dobra.
No.
Ale poczekaj, bo coś mi się wyświetliło, że muszę teraz zabić. No dobra, gramy teraz.
Nie, już nie chcę.
Dlaczego? Nie rozłączaj się.
Widzowie, ja zaraz kończę grę z nim.
To chcesz...
A czemu z łuku?
U.
Ile ci brakuje jeszcze do zdobycia pierwszego klucza?
To z łuku. Chyba drugiego. Ale ja chociaż używam celownika, to i tak mi się nie zalicza.
A, bo to w liście ci się zaliczy.
No i to mu się nie zaliczyło. Widzicie, widzowie? Widzowie, patrzcie. Jej!
A pokazać ci sztuczkę, jak zabierać łukiem więcej życia?
Miałeś w ogóle nie brać łuka. No eee!
A jak to? Co? Jakim? Ale ty i tak masz punkt meczowy.
No na pewno.
No, 4 ten rundy.
Jej!
Wygrałaś.
Widzowie, wiecie co? Chyba będziemy już kończyć.
Dlaczego?
No bo już... Dobra, widzowie, film będzie trwał 30 sekund. Prawda?
A ile już jest?
20 raczej minut niż sekund. A trwa na razie. Chodź, Rex, szybko.
No.
Ja fioletową drużyną?
No niestety. Uhuhu.
Dawaj tu, splash.
Dobra.
To jest moja ulubiona mapa, prawda, Rex? Eee!
Co?
Miało być na podstawowe!
A, dobra.
Dziadu jeden.
A, myślałam, że ten... Że już nie gramy na podstawowe.
Cały czas gramy na podstawowe.
Dobra, wezmę jedną rzecz, coś pokażę, ale to nie zabiera obrażeń.
Nie chcę.
Chcę ci coś pokazać, co jest fajnego. Chodź.
Ej! A czemu mnie cofnąłeś gdzieś indziej?
Nie cofnąłem cię.
No ja teraz gdzieś indziej jestem. Jej!
<clears throat> Widzisz?
Ale mnie cofnąłeś w inne miejsce, wiesz? Tym flashem.
O. Bo nie wiedziałam, że to da radę.
Ej, ale mi się twój pasek nie pokazuje, a ty widzisz moje życie?
No nie. Chodzi jak wygrasz? Jak wygrasz, to widzę.
Ej!
Podpowiem ci coś, jak celujesz w głowę, to wtedy więcej zabija.
Ej! Nie, ja już nie gram chyba.
Dlaczego?
No na pewno łatwiej będzie ci celować w głowę.
Ale jak uda ci się trafić w głowę, pa, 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 pa.
Dobra, widzowie, już 22 minuty gramy, więc... Nie, do 25 chyba. Koniec rundy. Jak skończymy tę rundę, czyli za niedługo.
Wiesz, gdzie jestem?
Tak. Eee!
Ale jest 3-3, jeszcze masz szansę wygrać.
Nie, już skończę.
Dlaczego?
Zaraz. I tak musimy zaraz skończyć odcinek. Dobra, widzowie, musimy zaraz skończyć odcinek. No ej! No nie! Uff. Match point.
Dobra, z pistoleta cię.
Ej!
No, ale pistolet jest słaby.
No bo na pewno.
Pistolet to masz, ty też masz.
Jej!
Dawaj jeszcze trochę.
Nie, już musimy niestety kończyć zaraz.
Nie musimy jeszcze.
Musimy, widzowie, no to papa! Rex! A ty się nie pożegnasz.
Pa, widzowie.
No to do zobaczenia w następnym filmie.